Hej, witam was w kolejnym filmie, a dzisiaj porozmawiamy sobie o filmie, który ostatnio podbija internet. Jak pozbyć się Jehowych, Mega Wonsz dziewięć kontra Jehowi. Jednak pewnie dużo z was zastanawia się, o co z tym chodzi. Już dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku powstał właśnie ten film, w którym jakiś pan wmawia Jehowym, że wierzy on w Mega Węża dziewięć. Tutaj macie fragment, żebyście lepiej zrozumieli.
Przepraszam, co się stało tutaj?
Dzisiaj tak rozmawiamy, nie wiem, to babcia, czy mama, czy...
No babcia.
O, bardzo nam miło. Na tematy biblijne, nad postacią na przykład.
My wierzymy tylko w Mega Węża dziewięć.
Tak?
To jest mój, mój Bóg po prostu, Mega Wąż dziewięć.
Aha. Mhm.
Jednak zasadnicze pytanie, dlaczego ten film jest proponowany przez YouTube? I gdy ja go zobaczyłem zaledwie przedwczoraj, miał tylko dwieście, dwieście sześćdziesiąt chyba tysięcy wyświetleń, a teraz ma już milion trzysta. I właśnie dlatego przygotowałem trzy teorie. Teoria pierwsza, najmniej prawdopodobna. Otóż po prostu co jakiś czas coś się w YouTubie psuje i proponuje on filmy, które no raczej nic im nie przynoszą, bo nawet ta monetyzacja nie jest włączona. Jednak raczej nie to. Teraz druga teoria. Bardziej już prawdopodobna. Otóż Mega Wonsz dziewięć przejął siedzibę YouTube'a. I teraz on steruje całym YouTube'em. Bo w końcu kto z was wie, gdzie w Polsce mieści się siedziba YouTube'a, no? No właśnie nikt nie wie. I w tym jest właśnie problem, bo gdyby on przejął tą siedzibę YouTube'a, to nikt by nawet nie zauważył. Jest oczywiście trzecia teoria, najbardziej prawdopodobna. Mamy tutaj chwytliwy tytuł, więc wszyscy w to klikają i zrobiła się kula śnieżna, a Mega Wonsz dziewięć nie ist... Halo? Czemu zgasło światło? Co za syczenie? Halo? Pomocy!
Nie igrajcie ze mną.